Dzień dobry Polsko! Dzień dobry z Bali! Zobaczcie, jesteśmy o poranku, godzina siódma, na takim szlaku. Chodzimy sobie tutaj po górze, po prawej, po lewej stronie mamy wąwozy rzek. Słychać szum rzek, bo dzisiaj w nocy lało, panie! Lało jak cholera. A teraz dwadzieścia osiem stopni. Mieliśmy wybrać się dzisiaj na wulkan, no ale widzicie, jak padało, no to nie ma zwiedzania wulkanów. <laughs> No właśnie, nie ma oglądania wulkanów. Dzisiaj będą inne atrakcje. Zapraszamy na nasze filmy. Właśnie wskoczył na YouTube'a nasz nowy film ze świątyni. Zobaczcie, jak pięknie byliśmy ubrani, jak piękna jest ta świątynia na wodzie. No zobaczcie sami. Zapraszamy na nasz kanał YouTube'owy Daniel SZYSZ. A tutaj patrzcie, przewodniczka idzie do przodu. Przewodniczka życiowa, instruktorka życia. A taki mamy tutaj szlak, naprawdę. Bali jest piękne. Nie tylko plaże, nie tylko pola ryżowe, ale również takie miejscówki. Zapraszamy, zachęcamy.